Witaj, cieszę się na Ciebie.
Jak Kopernik na pierniki. Czołówka. A bo krzywo tutaj ustawiliście tą kamerę.
Tak, nie zgadzają się pion, tutaj przy poziomice by się wam przydały. Patrz, tutaj tyle, tutaj brakuje tyle, to jest pochylone. Normalnie jak oni to kręcili. Co za rażący brak profesjonalizmu.
Ale już jesteśmy lepsi niż w poprzedniej serii, bo mamy mikrofon, których nie widać, ale słychać nas bardzo dobrze.
Tak.
Więc to też jest system.
To też system, dokładnie. Jesteśmy coraz lepsi w każdym sezonie.
Ale to nie o tym miało być dzisiaj. Dzisiaj ma być o tym
Nie, no może nie do końca o tym, ale o tym, że ciągle w życiu na okrągło czegoś chcemy.
i pragniemy.
Czegoś chcemy, pragniemy, chcemy. Chcemy czego? No, począwszy od czego? Chyba takie podstawowe jedno z pragnień ludzi. Chcemy pieniędzy.
Chcemy wakacji.
Albo tak, wakacji, wakacji, ale gdzie wakacji?
Za granicą. Za granicą albo w Polsce, tylko żeby była już ładna pogoda na pewno i żeby o nas zadbali.
Za granicą. Żeby Bałtyk był ciepły. <laughs> Chcemy, żeby Bałtyk był ciepły.
I żeby nie było sinic nad Bałtykiem.
O tak, o tak.
Oj, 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 oj.
I iperytu. <laughs> No. Co tam jeszcze chcemy?
Chcemy tych wakacji.
Chcemy być piękni.
Oj, i młodzi.
Tak, no młodzi, tak.
I zdrowi.
I zdrowi.
I żyć wiecznie. I chcemy czytać różne książki.
Chcemy odnieść sukces.
Chcemy być mądrzy.
Mądrzy, tak.
Chcemy się ładnie wypowiadać. Chcemy nie przerywać koledze, jak mówi.
Chcemy być atrakcyjni dla innych. Bo to też tak.
Tak, chcemy, żeby inni nas dobrze postrzegali.
Chcemy założyć firmę na przykład, która będzie przynosiła milionowe dochody, tak? To wszystko chcemy mieć dobre auto. Tak, żeby sobie pokazać, że o, jedzie sobie.
Chcemy mieć... Tak, chcemy mieć wielu pracowników. Tak, jak mamy firmę, chcemy mieć wielu pracowników, żebyśmy mogli to wszystko...
No, pewnie tak. Rozwijać się.
Tak, chcemy się rozwijać osobiście, duchowo. Możemy się chcieć rozwijać też, tak? Tutaj fizycznie możemy chcieć ćwiczyć, być zdrowym, być fit, tak?
Tak, też dużo osób.
Mega moda teraz.
To jest chyba bardzo powszechne teraz.
Tak, słyszałem.
Tak? Masz kartę multisporta, to już chcesz, już wszystko chcesz.
Tak, chcemy mieć kartę multisporta, tak?
<laughs> No tak. No nie, no nie wszyscy mogą mieć, to nie jest takie, wiesz.
<laughs> Nie, nie wszyscy. Nie wszyscy.
<clears throat> Czy to było lokowanie produktów?
Chcemy mieć piękny dom.
<laughs>
Chcemy mieć piękny, piękny dom. Chcemy mieć domek na wsi. To są przykłady, tak?
To wszystko.
To nie jest tak, że jedna osoba chce tego wszystkiego w tym samym czasie. Choć możliwe, że tak jest. Ale chcemy też na przykład dobra dla innych, chcemy też pokoju na świecie, chcemy też pomagać innym, chcemy być dobrzy dla innych, chcemy służyć innym, chcemy
Tak.
Tak.
Chcemy. Tak się rozrasta.
Chcemy i chcemy. I chcemy. Taka jakby trywialna myśl.
Różnica między tym chcieć, a decydować.
No, różnica.
Bo można chcieć czegoś cały czas i tylko na tym kończyć, tak? Że chcesz czegoś, chcesz, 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 ale tak naprawdę nic nie robisz. Nic nie robisz, prawda? Możesz chcieć pięknie mieć wysportowaną sylwetkę, ale jakoś już do siłowni tak nie bardzo.
Tak, to jest jedna z takich rzeczy, które jak się jest dorosłym, z które bardzo łatwo odpuścić, tak? Albo którą się na początku odpuszcza, tak? No bo jest praca, jest rodzina, są dojazdy do pracy, są koledzy, którzy powoli tam odchodzą, albo jest rodzina, tak?
Wymówki.
Wymówki, nie wymówki, tak? To jest, takie jest życie, tak?
No życie, życie, ja sam wiem, ja...
Że łatwo jest zrezygnować z tego, tak?
No, tak, łatwo, łatwo, prawda? Masz zawsze, później sobie znajdziesz ten, ale no właśnie, to, żeby o takich rzeczach po prostu decydować, tak? Że na coś się decydujesz, a jak się na coś decydujesz, to co? To wtedy
Podejmujesz konkretne kroki, zaczynasz działać, tak?
i godzisz się też na poniesienie pewnych kosztów, tak? Bo wiadomo, że to często nie jest nic za darmo, tak? Bo podejmując na przykład wysiłek, żeby chodzić na siłownię codziennie, czy tam podejmując aktywność fizyczną, kosztem jest twój czas. Musisz na to poświęcić czas.
Na przykład mniej czasu wtedy poświęcasz na rodzinę, ale z drugiej strony rodzina macie może trochę bardziej zdrowego, tak? Takiego bardziej
Tak.
i szczęśliwego, może też bardziej uśmiechniętego.
No wiadomo, jak ktoś jest taki przepracowany, tak, cały czas, no to pewnie ma mniej, że tak powiem, jest z niego takiego międzyludzkiego pożytku, jak ktoś przychodzi, jest takim warzywem, siada tylko na przykład przed telewizorem niż ten.
Ale ten... Nie zrozumcie nas w ten sposób, że to jest atakowanie stylu życia, tak? Czyjegoś, tak?
Nie, no to absolutnie.
Tak, takie, że jak już na coś się zdecydujemy, to podejmujemy kroki, żeby to robić. Może być na przykład, już zejdźmy z tej aktywności fizycznej na coś, że takiego bardziej, że ktoś chce zostać pisarzem, tak? Ktoś chce zostać pisarzem, no to podejmuje te kroki, żeby nim zostać, tak?
Mhm.
Ma to koszt taki, że na przykład musi wcześniej wstać trochę, tak?
Ja lubię.
Albo koszt taki, że no mniej czasu spędza z rodziną, tak? Też taki koszt.
Ja myślę, że takim typowym przykładem jest bardzo często, że ludzie po prostu mówią, a chciałbym mieć inną pracę na przykład, nie? Bardzo często, że chciałbym mieć inną pracę, bo na przykład obecna już nie ma rozwoju, możliwości, nie ma możliwości awansu, tak?
Mhm.
No i chciałbym, ale na przykład CV nie wysyłam, to tak jak po prostu chcieć wygrać na loterii, a nie kupić kuponu, nie? <laughs> Czyli jest to właśnie taki efekt tylko czystego chcenia, a nie decydowania, czyli podjęcia stricte jasnej decyzji, zgodzę się na to i chcę zapłacić daną cenę za to.
Mhm. Tak. Tak. No, Tak jak mówi Scott Adams w tej książce, o której mówimy, mówi, że sukces ma swoją cenę, ale da się ją negocjować. Tak? Czyli to nie jest tak, że cały swój czas musisz poświęcić na to, co robisz, tylko że może kwant tego czasu, tak? I potem z czasem jego...
Jakiś nawet chociażby małe, tak? Zasadniczo możesz sobie jakiś właśnie wprowadzić system, tak? W którym będziesz poświęcał dziennie daną część czasu na tą konkretną aktywność, która jest skutkiem, no, która powiedzmy jest tym twoim właśnie kosztem, który chcesz ponieść, żeby zdecydowałeś, że chcesz ponieść, żeby później odnieść sukces. Czy przybliżyć się do sukcesu.
Dobra. To podsumujmy. Jedna to ważna myśl tutaj, tak? Ta różnica między decydować i chcieć, tak?
Decydowanie. Tak Scott mówi.
Do wyważenia, tak?
Ktoś ładnie, ładnie powiedział, dowiedz się, jaka jest cena sukcesu, a potem ją zapłać. <laughs> Bardzo, no ja oczywiście to jest daleko idące uproszczenie, ale
Tak. I nie każdy musi chcieć sukcesu, tak? I każdy może go chcieć definiować w inny...
no tak, no to jest, my tak w kontekście bardziej książki, tak?
To jest... Tak.
No ten, ale
Ale tak, nie zarzucajcie nam, że wszyscy muszą mieć sukces, tak? Nie słyszcie tego też w ten sposób, tak? Nie słysz tego w ten sposób. To jest rozmowa, tak? Która się toczy, o czym mówimy, tak?
tak jest.
Więc...
Czyli to jest taka po prostu uwaga na temat tego, że jak warto czasami po prostu podjąć pewną decyzję, a nie pozostawać w tej sferze właśnie chcenia.
Do rozważenia. Decydować, kontra chcieć.
Dziękujemy za uwagę i
I no, nie pozostaje nam nic innego, niż życzyć Ci wspaniałego dnia. Dzięki. Do zobaczenia.